W dniu dzisiejszym mamy już piękne nagrody. Zaraz poprosimy właśnie jury, panią tutaj, państwa aktorów, żeby wręczyli wam te nagrody. Powiemy tylko, że są bardzo piękne i dziękujemy wszystkim sponsorom za to, że nas tak wsparli. Pierwsza nagroda to jest na przykład wycieczka do Zatorlandu, którą nam ufundowało <laughs> Stowarzyszenie Pomocy Szkole Małopolska. Także bardzo dziękujemy wszystkim ludziom dobrym, którzy nam tutaj pomogli. I myślę, że żeby już nie przedłużać, bo pewnie jesteście bardzo zniecierpliwieni, to przekazuję tutaj głos państwu jury.
Więc nasze jury nie miało łatwego zadania. Słuchajcie, obradowaliśmy bardzo długo, ponieważ wszyscy byliście wspaniali. Poziom w tym roku był znakomity. Brawo dla was. Spektakle były świetnie przygotowane, ze wspaniałą scenografią. Tutaj podziękowania dla waszych opiekunów. No ale tak jak to bywa w życiu, musieliśmy przyznać jakąś pierwszą nagrodę, drugą, trzecią i również mamy kilka wyróżnień. Zaczniemy od trzeciego miejsca, od wyróżnienia, tak? Zaczniemy od wyróżnienia. Mamy dyplom za wyróżnienie. A więc tak, uwaga, uwaga, wyróżnienie zostało przyznane dla Szkoły Podstawowej w Węgrzcach za opowieść o człowieku, który został przyjacielem dzieci. Nasze wyróżnienie jest za pracę zbiorową, za to, że tylu aktorów wspólnie przygotowało niełatwy spektakl i udźwignęło go na swoich aktorskich talentach młodych tutaj na tej scenie. Brawo dla naszych uczestników. Prosimy na scenę. Dziękujemy. Tu jest dla Was dyplom z wyróżnieniem. I może od razu korzystając tutaj, że mamy cały zespół, wybraliśmy jedną osobę z waszego zespołu, a mianowicie naszego aktora młodego Bartosza Karpałę. I dla niego wyróżnienie aktorskie. Brawo! Widzimy w nim Widzimy w nim dużą koncentrację, talent i życzymy mu wszystkiego najlepszego, żeby rozwijał swoje zdolności aktorskie, a wszystkim Wam dziękujemy bardzo. Brawo dla wyróżnionych. Powodzenia w następnych projektach. <clears throat> Teraz przyznamy trzecie miejsce. Uwaga, uwaga, trzecie miejsce. Trzecie miejsce przyznaliśmy, oglądając spektakl, jego spójność sceniczną, piosenki, ruch w tym przedstawieniu i dużo radości, które ono przyniosło. I trzecie miejsce przyznaliśmy Szkole Podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer 4 w Wieliczce. Za spektakl Witajcie w naszej bajce. Brawo, poprosimy tutaj naszych młodych aktorów.
Chodź, chodź. <laughs> Nie, to ze mną. Gratuluję ci serdecznie. Pokaż dyplom tutaj. Pokaż dyplom.
Proszę bardzo, dyplom dla Was.
Pokaż dyplom. Pokaż, pokaż.
Statuetkę, pokażcie wszystkim statuetkę, tak? Statuetka za trzecie miejsce.